Cześć, cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj czas na taką formę bardziej vlogową. Ja się tylko z Wami witam i uciekam do różnych rzeczy, potem do Was powrócę. Ale chciałam Wam przy okazji powiedzieć, każdy ma swoje jakieś secret projecty, więc ja też chcę. Testuję pewien krem, który jeszcze nie jest w sprzedaży, a właściwie krem ze zmienioną formułą, o tak należałoby powiedzieć, i mam tą przyjemność być z jedną z osób, które go testują właśnie przed ostatecznym wprowadzeniem go do sprzedaży. I chodzi w tym oczywiście o to, abym wydała swoją opinię, jak on mi się sprawdza. Jak on już wejdzie do sprzedaży, to myślę, że wtedy będę mogła Wam ujawnić, co to był za krem. Więc fajnie, coś nowego. Nigdy nie miałam dotychczas właśnie okazji testować czegoś yy, i móc jakby wyrazić swoją opinię, móc teoretycznie, wiecie, jeszcze wpłynąć na jakąś zmianę formuł i, i tym podobnych. Bardzo, bardzo naprawdę fajne doświadczenie. E, chcę kupić, a właściwie naciągnęłam mojego ukochanego męża na najdroższy kalendarz adwentowy z Sephory. W tym roku Sephora wypuściła trzy kalendarze i ten najtańszy kupiłam, aby móc nagrać film. Natomiast ten drugi to jest kalendarz, który jest zdecydowanie chyba moim zdaniem największym, może nie, że nie wypałem, ale można najbardziej się na nim przejechać, ponieważ on powstał przy współpracy jakiejś marki od herbat. I nie wiem, czy wiecie, ale ile on kosztuje? On kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych i faktycznie w jego nazwie napisane jest kalendarz adwentowy Sephora Collection and e, Kusimi, Kusmi, właściwie Kusmi Tea. No, ciekawa jestem, czy każdy na to zwrócił uwagę i czy każdy jakby zajarzy, kto nie chce na przykład znać zawartości i jednak kupuje ten kalendarz jako niespodziankę, bo na przykład jakiś facet dla swojej dziewczyny, wiecie, chce jej zrobić niespodziankę i nie będzie tego aż tak obczajał. I spojrzy, że kalendarz kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, więc uzna, że no, ta cena już pretenduje do tego, że kalendarz może być naprawdę ekstra. No a tutaj, słuchajcie, znajdujemy dwanaście kosmetyków i dwanaście saszetek herbat. Nie wiem, czy to jest dwadzieścia pięć okienek, bo jeszcze mamy zaparzacz do owych herbat, więc moim zdaniem... Mm, mm. I jeszcze to są, słuchajcie, saszetki herbat. Skoro jest zaparzacz, to rozumiem, że one są w, wiecie, w postaci sypkiej, no ale bez przesady. A ciekawa jestem, bo tego nie sprawdzałam, ile kosztują te herbaty. W ogóle znacie te herbaty? Bo na przykład e, rozmawiałam z Paulą, to Paula mówiła z Glam Paulą, że ona na przykład zna te herbaty. E, I, i nie było to dla niej nic nowego. Nie, wiecie co, dla mnie ktoś sobie po prostu leci w kulki. Patrzcie, zestaw e, Kusimi Moment w zestawie z zaparzaczką pięć razy po dwadzieścia pięć gramów, czyli normalnie takie mini puszeczki i to kosztuje sto dwanaście złotych. pięć e, normalnych opakowań herbat, a tutaj mamy dwanaście saszetuniek. No dobra, ale my kupujemy, słuchajcie, ten najdroższy. Tutaj mamy, o, uwaga, ilość ograniczona i jest on tylko online, czyli nie ma w ogóle go W opcji stacjonarnej. Dodajemy do koszyka. Aha, no i tutaj słuchajcie, mam, już mi się tutaj otworzyła, widzicie, wtyczka z LETYSHOPS. Tutaj jest aż trzy i pół procent zwrotu gotówki, więc zaczynam od tego, przynajmniej jakaś tam, wiecie. Mąż płaci pięćset, a dla mnie jeszcze będzie zwrot. Aktywuj zwrot gotówki, bo mam nadzieję, że już wszyscy wiecie. Jeżeli jakimś cudem się uchowaliście, że jeszcze nie wiecie, o co chodzi, to chodzi po prostu o cashback, czyli i zwrot gotówki został aktywowany. Dodaj do koszyka. I chodzi po prostu o to, kochani, że za dokonane zakupy na określonych stronach mamy później po prostu cashback, a więc pewna część wydanych pieniędzy do nas wraca. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jakie generalnie sklepy wchodzą w to i czy to są sklepy, z których Wy na przykład korzystacie, no to wystarczy wejść na stronę właśnie LETYSHOPS i sobie luknąć, jak to wygląda. Istotne, czego ja osobiście przyznaję się i to jest najszczersza, najszczersza prawda, może nie będę wsadzała tutaj ryjka, nie załapałam, serio. Dopiero zobaczyłam to na vlogu u Luki i dopiero załapałam, że jest coś takiego jak zapraszaj znajomych do LETYSHOPS i zarabiaj. I chodzi tutaj o to, kiedyś była taka akcja, nie wiem czy pamiętacie, z Bookingiem, że też można było polecać i od rezerwacji się dostawało kasę i tu jest podobnie, czyli znajomy rejestruje się przez Twój link polecający, dokonuje zakupów na ponad pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni. Myślę, że nie jest to zbyt trudne. I wtedy otrzymujecie razem po dziesięć złotych na saldo. I Wy macie dychę i on ma dychę i to jest całkiem fajne. Tutaj mamy skopiuj i wyślij swój link polecający. Także polecam tą formę, ona nie ma nic właśnie, widzicie, wspólnego z YouTube'em i tak dalej, ona jest po prostu dla każdego. No i kochani, przenieśliśmy się do mojej kuchni. Wspominałam Wam już jakiś czas temu, jeszcze w starym mieszkaniu, że chciałabym przemycać troszkę gotowania, ponieważ całkiem jestem w te klocki niezła, a teraz też ostatnio gotuję mm, zdrowiej. To nie chodzi o to, generalnie mamy taką wizję z mym małżonkiem, że nie chcemy przechodzić na jakąś taką dietę, dietę, tylko właśnie bardziej wprowadzić większą aktywność fizyczną i, i gotować po prostu zdrowiej. No i dzisiaj Was właśnie zapraszam na taki przepis, ja go znam doskonale, będzie to wieprzowina po chińsku z mango. Przepis w oryginale pochodzi z bloga ze strony Kwestia Smaku, natomiast ja go sobie delikatnie modyfikuję. Już sobie naszykowałam pokrojone mango, ono nie jest niestety zbytnio dojrzałe, no ale trudno, takie mi się trafiło. Będą też warzywa mrożone i zacznę właśnie od tego, że wrzucę sobie te mrożone warzywa na patelnię. I ja będę używać mieszanki chińskiej mrożonej i przemycę w dzisiejszym obiadku trochę fasolki szparagowej.
I kupiłam takie, nie wiem czy znacie, takie klipsy w Ikei właśnie do różnych torebek, żeby nie używać gumek recepturek. To jest bardzo szybki obiad, naprawdę bardzo, bardzo smaczny. I będę kroiła, to jest polędwiczka wieprzowa, będę ją kroiła w paseczki. Ja osobiście, tak jak zresztą jest w przepisie, bardzo lubię opruszyć mięso mąką. I tak też uczynię, to jest mąka ziemniaczana. I dzisiaj po raz pierwszy będziemy jeść makaron ramen. Mam nadzieję, że to był dobry wybór i nie spieprzę koncertowo obiadu. To ja robię teraz sosik. Trzy łyżki octu ryżowego, trzy łyżki sosu sojowego, trzy łyżki wody. I potrzebujemy takiego karmelowego lekko smaku, więc dwie łyżki cukru trzcinowego. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kiedyś prowadziłam bloga kulinarnego, opowiadałam o tym. Najbardziej nienawidziłam w prowadzeniu tego bloga, że później trzeba było nakładać takie małe porcje na talerz i tak ładnie to układać. I, i dlatego też między innymi z tego zrezygnowałam. Na szczęście na YouTube nie czuję takiej presji, że musi być, wiecie, wszystko sztucznie zrobione. Jak mięsko mi się tak, wiecie, już podsmaży, to myk, dodaję warzywka, wlewam sosik. I teraz to się chwilę, słuchajcie, podusi pod przykrywką. Tylko ja jeszcze chcę dodać chili. No i słuchajcie, tak de facto można uznać, że obiad jest praktycznie skończony. Jeżeli bym stawiła od razu wodę na makaron, no to się zamykam w dwudziestu minutach. Po ugotowaniu makaronu wrzuciłam go na patelnię, żeby lepiej było, no wiecie, żeby makaron po prostu przeszedł wszystkimi smakami. Uwielbiam, jak nakładasz.
Mam wracam do toalety.
<laughs> Oj, zdecydowanie. No hej, dzisiaj kolejny dzień, dzisiaj mam luz od obiadu, bo zostało nam z wczoraj. Powiem wam, że pierwszy raz, tak jak wspominałam, jedliśmy ten makaron ramen i był on bardzo smaczny. I myślę, że byłby genialny nawet do takiego zwykłego, klasycznego polskiego rosołu. Dzisiaj jest sobota, tam widać za mną jak zwykle bałagan. Ja szoruję pozostałe okna, które, słuchajcie, mi zostały do umycia. I chciałabym serdecznie z tego miejsca pozdrowić jedną z pań, która tak nienawidzi mycia okien, że praktycznie ich nie myje. <laughs> Ja też nienawidzę mycia okien, może w mniej agresywny sposób, natomiast na swoje jakby usprawiedliwienie powiem, że nienawidzę tego dlatego, bo się narobię, a potem i tak się okazuje, że okna są w smugi. Ale nie piszcie mi swoich rad, bo ja już naprawdę, ja, ja wiem jak zrobić, żeby nie było tych smug, tylko że to wymaga jakby pięciokrotnego mycia szyby, więc ja już się po prostu z tym pogodziłam. Dodatkowo okazało się, że powiem wam, tutaj niektóre okna są nieszczelne, bo parują od środka, jest ich mało, ale jednak i na pewno są fest porysowane. I najlepsze było pytanie zarówno mojego męża, jak i mojego taty, no i co z tym zrobimy? Odpowiedziałam, no jak to co, założymy rolety, <clears throat> bo no muszę to skończyć, a szczególnie, że mam mobilizację, bo moi rodzice powiedzieli, że jak wrócą z Mazur, to wiecie, to mogą przyjść i nam pomóc, więc chcę jak najwięcej zrobić, tak żeby, no, żeby mieli takie poczucie, że jednak Znaczy, może skorzystam z ich pomocy, no zobaczymy. Na pewno, tak jak chyba wspominałam w tym filmie, tata musi nam tutaj pomóc z tym kominkiem, znaczy musi. Sam zadeklarował się, że po prostu nam pomoże, <clears throat> czyli położy tą płytę. Kurde, na pewno to mówiłam w tym filmie, tylko pytanie, czy to wycięłam, czy nie. Mogę Wam pokazać w tym momencie, jak wygląda ten kominek. Tak to, kochani, wygląda. Jest to, jeszcze nie jest założona szyba, ani ten wkład, który umożliwia zapalenie ognia. I ten olej, ten <laughs> olejek, kuźwa, ten kominek to jest po prostu taki metalowy mebelek w takim kolorze biało-czarnym. On jest taki, widzicie, to nie jest taki super, to nie jest taka super biel. Ja bym to właśnie nazwała takim ralem um, dziewięć zero szesnaście albo nawet odrobinkę bardziej kremowym. No i właśnie należy go przytwierdzić do ściany. Po pierwsze on nam odstaje, a po drugie no ze względów bezpieczeństwa, tak? Należy to zrobić i tam na dole właśnie wkładamy wkład. Tu idzie również szyba zabezpieczająca i podpalamy sobie i mamy ten e, ogień. Ja nie, nie decydowałam się na żadne, wiecie, jakieś kamyczki, e, sosenki, brzuski ceramiczne i tym podobne, bo mi się osobiście coś takiego nie podoba. E, I moim zdaniem będzie to naprawdę fajnie wyglądało, szczególnie jak będzie właśnie przytwierdzone, będzie zapalone, a nad kominkiem tutaj będzie lustro. No, także tutaj właśnie pod tym kominkiem będzie taka płyta, która po prostu wyrówna, on będzie stał ciut wyżej, na takim delikatnym podwyższeniu i tą metodą, wiecie, wyrówna się ta właśnie listwa przypodłogowa. Na kominku sobie postawiłam ptaszka z Home and You. Uważam, że tutaj bardzo pasuje. To jest taki ptaszek na płozach. On nie jest czarny, jest grafitowy, więc uważam, że bardzo tutaj spoko wygląda, bo, bo nie chcę tutaj, wiecie, ustawiać żadnych ramek. W końcu to jest no jakby biokominek i, i, i jakby nie o to chodzi. Te biokominki są naprawdę w bardzo różnych wzorach. Można je kupić, wiecie, takie bardziej przypominające normalne kominki, albo właśnie taki jak ten. Nam osobiście ten się bardzo spodobał, bo jest taki dosyć minimalistyczny. Ehm, no, to generalnie <laughs> można byłoby powiedzieć na temat kominka tyle. Ja oddzwaniam do Patty i biorę się za szorowanie okien, bo no, już niby tutaj od tej strony mam okno umyte. Jakiś piesek szczeka, ale muszę jeszcze tutaj te ramy wypucować. Też kupiliśmy nowe klamki, też będziemy je zakładać, bo te są, no jak widać na załączonym obrazku, po pierwsze czarne, a po drugie stare i, i brudne. No takie na pewno są minusy kupowania mieszkania z rynku wtórnego w stosunku do rynku pierwotnego.
Ale to wszystko da się wymienić, nie kosztuje to dużo, więc, więc będziemy mieć nowe, ładne klameczki. No, jeszcze mój mąż musi znieść cały ten burdel do piwnicy. No dobra, a jeszcze może Wam od razu powiem a propos balkonu, bo o tym chyba nie będę mówiła w metamorfozie. Na balkonie mamy, powiem Wam, bardzo ładne płytki na podłodze, które mi się podobają, natomiast sam balkon wymaga mm, jakby wyremontowania i to jakby należy do spółdzielni. Ja już to zgłosiłam, także czekam, żeby, mam nadzieję, że na wiosnę nam to zrobią i wtedy na wiosnę będę mogła ten balkon sobie, mm, wiecie, urządzić, szczególnie, że balkon jakby zaczyna się nam tu, czyli zaczyna się wyjściem z salonu, a ciągnie się dum, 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 dum przez cały salon, aż do mojego pokoju. Także balkon jest naprawdę gigantyczny. Ehm, Nie jest to taras, nie jest on bardzo jakby tutaj głęboki, natomiast jest wystarczająco głęboki, aby właśnie, też tutaj wiecie, chcę pozasłaniać te kratki, chcę zrobić tutaj takie jakby maty, no i właśnie kupić meble i koniecznie ten fotel taki kubełkowy, tak żeby właśnie ten balkon jakby w pełni sobie urządzić. Na pewno minusem jest to, co już teraz możecie zobaczyć, że bardzo blisko tutaj <laughs> wszędzie są bloki. Tego nie mieliśmy na starym mieszkaniu. Tutaj jednak ta odległość od sąsiadów jest no dosyć bliska, dlatego też mi zależy, aby, aby ten balkon właśnie jakoś zrobić. I też się zastanawiam nad jedną rzeczą. Tam ludzie sobie zrobili, nie wiem czy wy to widzicie, firanki sobie powiesili. I zastanawiam się, czy tutaj na tej części, bo tutaj akurat mamy dach, znaczy mamy fragment, bo tam dalej jest, nie wiem, z pięć metrów. Ale nie wiem, czy właśnie tutaj nie chciałabym takiego karnisza, jak to już będzie zrobione, czy nie chciałabym właśnie takiego karnisza z, z takimi firankami, żeby odgrodzić jakby sobie przynajmniej tą część. No, zobaczymy. Dobra, kochani, pasuje. Jeżeli macie jakieś sprawdzone metody na mycie okien, żeby naprawdę nie było smug i żeby przy tym się nie uchetać, to ja jestem bardzo chętna. Powiem wam, nie, naprawdę straciłam tą moc. Jeszcze jakoś kiedyś na starym mieszkaniu ogarniałam tematy, a teraz po prostu myję okna w takie smugi, nie wiem, czy... No szlak mnie zaraz trafi. No i trudno, no i to jest wszystko tak naprawdę do poprawki. To jest taka zabawa wariata, bo to jest wszystko, słuchajcie, syzyfowa praca. Wróci mój mąż, musi wyszorować to, czego ja nie jestem w stanie, czyli takie boki przy oknach. Też widzę, że ta szyba balkonowa jest w czymś urąbana. Też trzeba ją poszorować gąbką. No będziemy wymieniać klamki, to też znowu trzeba będzie szorować. Dobra, załóżmy te rolety, zasłońmy je i po prostu będzie pięknie, bez kitu. Nie, no to jest, powiem wam, bez sensu. Tyle czasu człowiek traci, a te efekty, no wiadomo, że okna są czystsze, no kurde, no i te ramy, tak? Przestały być brudne i żółte i, i, i to na pewno, tylko jeżeli ktoś widział, jak to wygląda wcześniej, no to się zachwyci. Natomiast jeżeli ktoś nie widział, jak to wygląda wcześniej, no to ustalmy sobie szczerze, no, no nie widać, że tutaj tyle czasu na to poświęcam. Nie lubię takiej roboty. Ja właśnie lubię wtedy sprzątać albo wtedy coś robić, kiedy widać efekty Nawet nie chodzi o to, żeby być chwaloną, bo nie mam takiej w ogóle potrzeby, ale sama jestem wtedy z siebie dumna. No a teraz z siebie dumna nie jestem totalnie. Ciekawe, jak idzie mojemu mężowi, bo mój mąż z kolei sprząta stare mieszkanie. No dobrze, kochani, to ja kończę ten film. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze, jak się właśnie zapatrujecie na ten kalendarz z herbatkami. No i jednak na porady odnośnie <laughs> mycia okien bez smug. Całuję, pozdrawiam, do zobaczenia.